Dobra, pszczółka, jest nagrywanie włączone. To, co musimy zrobić, to udostępnić ekran. Tak, zgadza się. Dobra, jest ekran udostępniony. Dobra, i teraz pszczółka parę rzeczy tutaj. Cześć, z tej strony Łukasz Cichocki i Mija Cichocka, eksperci afiliacji, topowi wydawcy programu partnerskiego M2M w Polsce. W tym nagraniu podsumujemy sobie miesiąc kwiecień. I w tym celu zalogujemy się do M2M. Najpierw. Tak, pszczółko. Dobra, loguję mi się do M2M-u. OK. I wchodzimy sobie w szczegóły, ale wybierzemy po prostu miesiąc poprzedni, tak? Tak. Czyli tak, zakres dat, poprzedni miesiąc, zastosuj. Ustawienia raportu, wysłane i same kampanie, zastosuj. Dobra. Przemieliło. Możemy sobie nawet ustawić tutaj statystycznie, czego było najwięcej w kolejności. Dobra, 356 wniosków. Ja włączę może kalkulator tutaj obok, żebyśmy sobie od razu zapisywali to wszystko i dobra, inaczej, kalkulator. Dobra. Czyli tak, 356 wniosków. 356 wniosków. No, działa czy nie działa? 356 plus ebroker. To był kolejny program, w którym cisnąłem. Znaczy, cisnąłem to może za duże słowo, bo tam <laughs> nawet chyba 10 wniosków nie było. Ale zerkniemy sobie na kwiecień. Pszczółko, pszczółko. Jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę. Zaraz kończymy. Tak? Wysłane. I generuj. No, tu widać, że to takie groszowe sprawy. 8 wniosków, no ale dodamy sobie to. To się równa 364 wnioski. I każdy wniosek, średnio ta stówka jest liczona.
Równa się 36 400. Tak naprawdę będzie za to jeszcze więcej kasy. Dlaczego? Dlatego, że niektóre wnioski mam za dwie stówki. I ty też, jeżeli będziesz ze mną działał, to możesz mieć stawki premium, ponieważ jeśli robisz dobre wyniki, to automatycznie dostajesz podwyżkę. I tak to wygląda. Więc nawet jeżeli tylko połowa tych wniosków była rozliczona, bo ostatnio jedna osoba zarzuciła mi, że Łukasz, jak to możliwe, że na przykład za 100 wniosków dostajesz 10 tysięcy, nie? Przecież to nigdy wszystkie wnioski nie są rozliczone. No tak, ale ważna jest wysokość stawki. Czyli jeżeli masz za wniosek dwie stówy, to nawet jeśli połowa wniosków jest nierozliczona, to i tak kasa się zgadza. No przykładowo wejdźmy sobie w kampanię, pokażę Wam kampanię, na której pracuję. Jedną z kampanii, na których pracuję, PKO. I wybierzmy kategorię konta osobiste. No i już. I to jest stawka za jeden wniosek. Tak, na pampersy wystarczy. Na pampersy wystarczy. Na chusteczki też. I to tyle. I to tyle w tym temacie. Kochani, zapraszam Was bardzo serdecznie do współpracy. Godzinka, maksymalnie 2 godzinki dziennie. To też jest prawda, ponieważ jak widzicie, opiekując się dzieckiem, nawet nie ma więcej czasu na tę pracę, tak naprawdę. Więc jeśli dysponujesz godziną dziennie, czy nawet masz 2 godziny dziennie wolnego czasu, który mógłbyś ekstra tutaj spożytkować na coś przyjemniejszego niż tylko siedzenie, gapienie się w telewizor. Jeżeli twoje dziecko akurat pójdzie spać, w ciągu dnia ma drzemkę, no to lepiej zamiast Netflixa włączyć sobie M2M, włączyć sobie eksperta afiliacji, Akademię Afiliacyjną, zarobić, na pewno pieniądze się przydadzą. Dzięki wielkie. W tym miesiącu lecimy po 400 wniosków, nie? Będzie 400. Dobra, do usłyszenia, cześć.